Siema, siema widzu, z tej strony Adrian, a to jest bardzo długo oczekiwany specjal na 7000 subskrypcji, czyli odwzorowany save, jak i modpack z serii Gospodarze bociekls. To był naprawdę bardzo duży projekt, odwzorować tą gospodarkę, praktycznie trzy gospodarki, bo są właśnie trzy i jeszcze poszukać praktycznie identycznych modów. Znaczy się, są takie same i również są też i zamienniki, bo nie wszystkie mody były wydane. Więc bez zbędnego gadania będziemy przechodzić do prezentacji. Zacząłem sobie budowę od tego gospodarstwa i szedłem sobie stopniowo, żeby wszystko tutaj się równo ułożyło. Więc budowałem sobie gospę na polach 99, 98, 97, tak jak było na właśnie serii Boćka. To możecie sobie poprawić, bo naprawdę 18 godzin to budowałem. Znaczy 18 godzin ma save, a nie wiadomo ile by zeszła cała budowa. Więc po prostu wygładziłem te zjazdy, tak jak na live'ach były właśnie takie wzniesienia, tutaj sobie wygładziłem i troszeczkę upiększyłem tutaj teren. Mogą mieć czekajcie, muszę się wysłowić, bo naprawdę tyle pracy tutaj włożyłem, że teraz ciężko mi słowa w ogóle jakoś wzbrać. Po prostu upiększyłem tutaj teren tymi drzewkami, tutaj jakąś taką polną drogę zrobiłem, ale troszeczkę mi nie wyszła. Ale tutaj też upiększyłem i no ta łąka oczywiście odrośnie, tylko po prostu musiałem wygładzić tutaj teren i tą trawę pomalowałem, więc ona sobie spokojnie odrośnie. Więc zacznijmy sobie od prezentacji, od tego gospodarstwa. To jest gospodarstwo chyba rolnika, który po prostu tylko forszmitami się tutaj zajmował. I tutaj mamy w tym garażu tylko sieczkarnię do kukurydzy, oczywiście Forschmidta, taką jak była właśnie na tej serii. Każdy tutaj mniej więcej szczegół starałem się bardzo odwzorować, żeby naprawdę jakby zrobić na was wrażenie i po prostu żebyście też mieli na czym pograć, bo tam widziałem, że naprawdę masa chętnych jest na ten save'ik. O kurczę, tutaj jeszcze nie poprawiłem, to może zamkniemy. Lećmy sobie dalej. 60, nie, 55 to jest chyba z turem. Ta, 55 z turem, sobie jest tutaj z taką kabiną. Kolejny ciągnik też Forschmidt. Przyczepki takie jak były właśnie na tej serii. MTZ-cik. Właśnie z tym MTZ-em wczoraj na live walczyliśmy. Znaczy się wczoraj. Ja to nagrywam w środę, żebyście mieli jakby 2 dni przed premierę. W tym czasie mi się wrzuca na dysk Google cały modpack. Waży 3,5 giga, bo wrzuciłem wszystkie mody jakie miałem. Wyjąłem tylko mapy. A i właśnie, nie pobierajcie sobie mapy, mapa już jest w modpacku. Więc razem zeszło wszystko 3,5 giga. Tu mamy tego MTZ-a z presą taką starszą Sipmą.
Z230, koparka Forschmidt. Dziękuję oczywiście mojemu moderatorowi. Jak ty się nazywałeś? Coś z LS-em było, który mi bardzo pomógł poszukać modyfikacji, za co otrzymał moderatora, więc serduszka też dla niego, bo pomógł właśnie w budowie tego, znaczy pomógł, w sensie poszukał modów, za co bardzo dziękuję. Kombajn Forschmidt, wózeczek oczywiście tutaj też jest taka pokosówka do trawy, przyczepa do belek, agregacik z Forschmidtem, znaczy Forschmidta, jakieś tam pranie, dodatki oczywiście, ozdoby, masa ozdób tutaj jest i kolejne forschmidtowskie maszynki, czyli rozrzutnik obornika oraz beczka do gnojowicy. Więc chyba z tego gospodarstwa to będzie prawie już koniec, tylko tutaj jeszcze mamy maszynkę, to jest bodajże paszowóz jakiś. Więc czekajcie, mogą być troszeczkę lagi, ale naprawdę no w tych miejscach mam spadki FPS-u ze względu na słaby komputer. No bo mój komputer nie wytrzymuje takiego właśnie na małej przestrzeni, za dużo obiektów, za dużo modyfikacji i to się wszystko jakby z moim komputerem nie współgra, więc on zaraz może tutaj wybuchnąć. Nie, no bez przesady, ale zmieniłem nawet ustawienia trochę na niższe, ale naprawdę no wymagający jest ten save'ik. Więc lećmy sobie dalej. Następne gospodarstwo, na którym właśnie grał Bociek. Zaczniemy sobie od tyłu. Kurniczek, no jakieś tam kurki. Tutaj mamy silos na kiszonkę, chociaż nie wiem, czy to był silos, czy taki przejazd, ale dałem sobie on silos. Ozdoby, takie drewno, piła, kolejne drewno ułożone i tutaj mieliśmy tą szklarnię, którą również Bociek miał na serii. To można wejść, czy nie można wejść do niej? No wiecie, że zwątpiłem, bo ona niby można tutaj coś z nią robić, ale chyba nie do końca. Wiem, że można do niej obornik włożyć. Więc przejdźmy sobie tutaj, otwórzmy sobie. I teraz pytanie dla Was, bo ja zmieniłem tekstury tutaj tych budynków i chyba Wam wrzucę do modpacku tekstury takie, jakie były, czyli po prostu te białe i w ogóle, więc chyba tak będę musiał zrobić, o ile nie zapomnę oczywiście. Jakbym zapomniał, to piszcie w komentarzu, żebym to zmienił. Więc po prostu tutaj mamy oborę dla owiec. Oczywiście karmi się jest tutaj ten modzik, że możecie sobie przynieść właśnie belkę i ją tutaj wrzucić i ona bez żadnego tam, bez żadnej ścielarki działa. No tutaj mamy tą owczarnię.
Tutaj kostki. Troszeczkę wam też zrobiłem, żebyście mogli sobie od razu zacząć save'a z przytupem. Bizonek schowany razem tutaj z headerem. Oj, troszeczkę spadł z tego wózka, ale tym się nie przejmujemy. Zamknijmy może tutaj wrota tajemnic, albo nie, w sumie przejdźmy sobie tamtędy, bo tutaj też są maszynki. Lecimy sobie dalej, lecimy sobie dalej. Tutaj właśnie dodałem swoje maszyny, czyli po prostu ostatnie wydania na ModHubie, czyli po prostu zgrabiareczka oraz przetrząsarka, bo mniej więcej pasują właśnie do tej 60, 55 ciapka naszego tutaj, poczciwych polskich Ursusów. I moim zdaniem one tutaj idealnie pasują, więc lecimy sobie dalej. Presę forszmitowską tamtą właśnie z lat 80. czy tam 90. zamieniłem właśnie na tą Sipmę w właśnie takich starszych teksturkach, no bo niestety była forszmitowska presa, ale niestety zbugowana. I tutaj mamy również kopaczkę do ziemniaków. Polską tutaj maszynkę, Agromet Pioner. Czekajcie, jak ona się... No chyba Agromet się nazywa, bo ja to taki znawca za bardzo też nie jestem. Kosiareczka rotacyjna i pługi, jakbyście sobie właściwie pasuje ten save idealnie na multiplayer, więc jakbyście sobie chcieli, to możecie zawsze sobie pojechać w orkę na trójeczką i dwójeczką, dwuskibowym i trzyskibowym pługiem. Oczywiście tutaj można wejść, możecie sobie też kostki składować. Nie wiem, czy tu można wejść. Chyba można, chyba jo, chyba można. Oczywiście potrzebne rzeczy do obrządków, taczka oraz wiadro. I tutaj coś jeszcze mamy, ta siewniczek, polonezik szary. Oczywiście ten też modzik został zamieniony, bo tutaj był znaczy się na tej serii był Amazonka ze zmienioną teksturą agromaszu, więc ten siewnik był niewydany, więc po prostu zamieniłem ten siewnik na ten. Lejek do nawozu oraz opryskiwacz krukowiaka. Więc tutaj sobie przejdziemy dalej, bo tutaj też są kolejne maszynki, świneczki nasze tutaj macie już obrządzone. Ustawiłem wam tutaj też wodopój. Klikacie sobie R, woda się nalewa. Chyba słomę tylko wrzucałem, więc będziecie musieli sobie ogarnąć. Troszeczkę obornika się zrobiło i właśnie maszynki służące właśnie do wywozu obornika, czyli po prostu jak on się nazywa, ten do jakby powiedzieć, kurczę, zapomniałem nazwy. Ja go zaraz znajdę, bo on ma taką swoją specyficzną nazwę. No niby to jest ta Warfama, ale on ma swoją nazwę. Jakby cyklop do... Nie no, cyklop to jest te większe, ale tu jest taka specyficzna nazwa.
Nie no, teraz nie przypomnę, naprawdę umknęło mi to. No i oczywiście rozrzutnik do obornika, ładowność 3,5 tony, prędkość jazdy 25 km na godzinę. Więc lecimy sobie dalej. Oczywiście bramy są otwierane na myszkę. Wszystko tutaj jest placeable zrobione. Dobra, przeskakujemy sobie domek. To już wszystko tutaj znacie oczywiście z tej serii. No i przechodzimy sobie do maszyn na podwórku, czyli kombajn do ziemniaków Anna, poczciwa 30, Ursus 55 właśnie z taką specyficzną kabiną oraz przyczepki autosanki. Oczywiście bez autoladu, bo nie dałem wam tych modów, bo są niewydane, więc po prostu dałem wam te, które są wydane. I największy ciągnik na tym gospodarstwie z turem, oczywiście Ursus C360 z turem i kabina to jest, ojej, ta kabina, jak ona się nazywała? No dobra, przejdźmy sobie dalej po prostu. No i ostatnia maszynka tutaj, narzędzie, łyżka do tura. I lecimy sobie na ostatnie gospodarstwo, które budowałem ostatnie. Bramy oczywiście też na myszkę otwierane. I tutaj na miniaturce, znaczy w piątym odcinku, czy tam w czwartym, był właśnie tutaj ciągnik taki. Ja widziałem ten ciągnik i on był idealnie tak ustawiony, a później był jakiś inny, ale dobra. Dałem wam tutaj taki ciągnik, niech będzie. Przyczepka rosyjska, niebieska, chyba 6 ton na nią wchodzi. Tutaj mamy ciągnik klasa. Też właśnie nie było nigdy go jakoś blisko widać, więc po prostu jakby na pałę go pobrałem, bo taki mniej więcej pasuje tutaj rozmiarowo. Oczywiście kolejne dodatki, takie jak właśnie było idealnie odwzorowane. Tutaj nowy, świeży modzik Ursus 902 oraz presa Sipma Z224i i Polska Moc, poczciwy Bizon Z056. I jeśli chodzi o te podwórko, to byśmy mieli wszystko. Zamknijmy sobie bramę i przejdźmy tędy. Tutaj też mogę Wam pokazać, że bramy się zamykają. I lecimy sobie dalej. Tutaj nic nie wkładałem do garażów. Ursus 934 z siewką Sipmą do nawozu. Kolejny koń pociągowy na gospodarstwie i przejdźmy sobie oczywiście na ogród, jakby do tyłu, jakiś gruz, jakaś piła oraz agregacik agromasza. No to już jest taki bardziej gruber, ciężki sprzęt. Pług czteroskibowy od Kuna oraz agregat uprawowo-siewny z siewnikiem Poloneza. Więc naprawdę kozak komplecik tutaj.
Tutaj napuszczałem tą wodę, czy nie? Napuszczałem, więc tutaj macie sobie to wszystko ogarnięte, podchodzicie, klikacie R i wszystko wam tutaj się robi. Kur chyba nie kupowałem, bo tutaj oczywiście jest kurnik. Gdzie tu się te kury kupuje? Tutaj te palety się pojawiają. Oczywiście kurnik jest bardzo dobry, bo pobrałem go z ModHuba idealnie taki sam jak jest właśnie na tej serii. Tylko nie pamiętam, gdzie się te kury kupuje. To bym musiał odpalić sobie tutaj Escape'a, znaczy się F1 i zobaczyć, gdzie się te kury kupuje, bo ja nie jestem jakoś super, super pewny, nigdy nie używałem tego kurnika. No jakby tutaj się kupowało, tylko jakby trigger nie łapie. To też kolejne triggery jakieś inne. No coś mi się tutaj ewidentnie pomieszało, ale wiem, że na pewno ten kurnik działa, bo gdzieś już go kiedyś widziałem. Nie wiem, czy to używałem, ale myślę, że działa, bo jeśli jest na ModHubie, no to na pewno musi działać. Rozrzutnik obornika, kolejna rosyjska tutaj moc, rosyjsko-białoruska, jakieś tam deski. No i ostatnia tutaj maszynka, przyczepka autosanka D55, więc naprawdę masa, masa roboty tutaj była z tym projektem, ale na szczęście udało nam się i myślę, że to jest bardzo dobry moment, aby się pożegnać z widokiem na te piękne trzy gospodarstwa. A ja wam powiem, że miło właśnie się pracowało nad tym projektem i myślę, że następną serią to już wy wybierzecie, co mam zbudować i odwzorować. Życzę wam po prostu miłej gry, żebyście się dobrze bawili, no i pamiętali, kto tutaj się postarał jakby, żeby to odwzorować. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, możecie też wesprzeć kanał pieniężnie, link w opisie, jakiegoś tam donata wysłać, jak chcecie. Ale też w sekcji komentarzy możecie napisać jakiś miły komentarz, żeby mnie wesprzeć na duchu i oczywiście piszcie, co byście kolejnego chcieli zobaczyć. No i nic więcej wam nie mam do powiedzenia. Życzę wam miłego weekendu. Pobierajcie linki w opisie. Pozdrawiam serdecznie. Dzięki, że jesteście. Dzięki za wszystkie subskrypcje. Jeszcze raz za 7000 dziękuję. Trzymajcie się. Hej, hej!